Cześć, witajcie, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowej grze, a dokładnie LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Zobaczymy tam dziewięć części od Mrocznego Widma do The Rise of Skywalker, czyli do dziewiątej części Star Wars. Co mnie bardzo zdziwiło, to że postacie, w sensie nasi wrogowie, z którymi będziemy walczyć, będą mieli H P. Na przykład jakiś szturmowiec będzie ich, dajmy na to, pięciu i oni będą mieć pewną ilość H P. I dopiero jak zjedziemy, dajmy na to, im do połowy H P, to oni się na chwilę przewrócą. Co jest cudowne w tej grze, jak widzimy, walki. Walki są naprawdę bardzo ciekawie zrobione, pod tym względem, że będziemy mogli nawet, jak będziemy po prostu postacią Jedi, będziemy mogli przerzucić przeciwnika nad swoją głową i go przerzucić po prostu za plecy. Jest to świetna opcja walki. Jak będziemy pewnie jakimś złoczyńcą, to będziemy pewnie mogli dusić tą postać czy coś. Jak już mówiłem, to H P się właśnie całkowicie zmienia, będzie celowanie z broni, co jest też naprawdę, myślę, że dobrym pomysłem. Będzie ogrom planet, że znajdziemy dwadzieścia cztery planety oraz około trzysta postaci. Na pewno z dodatkami będzie o wiele więcej tych postaci. Dostaniemy siedem dodatków, a mamy potwierdzone na razie pięć. Rogue One, Han Solo Historia, Mandalorian sezon pierwszy, Mandalorian sezon drugi, Bad Batch sezon pierwszy. Moim zdaniem powinny być też The Book of Boba Fett oraz Clone Wars sezon siódmy. Są też plotki, że będzie, y, Bad Batch sezon drugi albo Cassian Andor lub Bob-, Obi-Wan, lecz moim zdaniem to nie wchodzi w grę, ponieważ te seriale będą po prostu później. M-, może w trakcie gry dojdą te właśnie też, jak już gra wyjdzie, będzie miała z rok, to może też wyjdą kolejne dodatki właśnie z tych serialu, na przykład Obi-Wan. Teraz znajdziemy również walki powietrzne, czyli po prostu będziemy, dajmy na to, X-Wingiem i będziemy musieli pokonywać taje. Będziemy mieć podaną ilość, ile mamy po prostu tych tajów zniszczyć i jeśli pokonamy te wszystkie taje, no to będziemy pewnie lądować na jakąś planetę. Możemy oczywiście też, tak jak było właśnie to po-, w poprzedniej grze, czyli Przebudzenie Mocy, po prostu mamy do wyboru budowlę. Możemy zbudować jedną budowlę, drugą budowlę lub trzecią budowlę. Jest to naprawdę ciekawe rozwiązanie. Sama grafika w tej grze jest po prostu cudowna. No jak ja patrzę na ten zwiastun, to nie mogę się doczekać tej gry. Ja na pewno kupię wersję Deluxe właśnie z tymi pakietami oraz z figurką Luke'a Skywalkera pijącym mleko. Mapy będą wielkie. Widzimy to głównie w tym zwiastunie, który nam wyszedł pod Tatooine, ponieważ znajdujemy tam Pałac Jabby, mamy jakąś wioskę na Tatooine, mamy jeszcze kantynę, po prostu no tam te śmigacze jeździły, Cudowne to będzie. Jak widzimy również na zwiastunie, będziemy mieli na przykład jakąś wyrzutnię lin, po których możemy po prostu postawić je w danym miejscu i będziemy mogli po nich chodzić. Ale będzie również jakiś glider, po którym po prostu przyczepimy się do czegoś i po takiej linie się jakby przyczepimy. Ciekawym rozwiązaniem jest również zrobienie takich rzeczy na przykład do C trzy P O, że w Lego po prostu są takie miejsca, gdzie przychodzą tylko jakby mali ludzie, bo mogą się tam zmieścić. Fajnie, że zrobili również to, że C trzy P O może po prostu odczepić swoje nogi i również zmieścić się w tym miejscu. Będziemy też upgrade'ować swoje po prostu jakby moce, że tak powiem. Będziemy mogli upgrade'ować na przykład ciemną stronę mocy, jasną stronę mocy, jakąś republikę, droidy, po prostu chyba ludzi z bronią białą, czyli z jakimś, y, kijem, pistolety będziemy mogli modyfikować. Jak już mówiłem, droidy. Cudowne. Teraz widzicie zresztą, jak to wszystko się prezentuje. No i dobra, myślę, że te najważniejsze rzeczy Wam powiedziałem, które widzieliśmy w tym właśnie zwiastunie. Jeżeli chcecie takie kolejne filmy, gdzie będą wychodzić jakieś zwiastuny, czy właśnie inne po prostu newsy w świecie LEGO, to piszcie w komentarzu, to będziemy robić takie właśnie filmy. No i dobra, to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, do następnych filmów i cześć!